Obywatel każdego kraju powinien być zawsze w kontrze do władzy, bo władza każda psuje osobę, która piastuje stanowisko, oraz władza jest zawsze zagrożeniem wobec obywatela, nawet jak jest dobra i kochana. Władzę trzeba cały czas kontestować, żeby się nie popsuli, żeby nam nie zrobili krzywdy. Po- stosunek obywatela wobec władzy powinien być podejrzliwy co najmniej. Stąd w Ameryce jest druga poprawka do konstytucji o posiadaniu powszechnym dostępie do broni. Po co to jest? Nie po to, żebym zastrzelił gościa, który mi przez okno wchodzi. Mogę go zarąbać siekierą, jak chcę. Z rozdawaniem broni w Ameryce chodziło o to, żeby naród zawsze mógł się zbuntować przeciwko niegodziwej władzy, przeciwko tyranii. Żeby naród był uzbrojony co najmniej tak, jak uzbrojona jest armia i policja. Żeby naród mógł stanąć w opozycji do niegodziwej władzy i zablokować tyranię. Więc moja defaultowa postawa, automatyczna postawa wobec każdej władzy, czy za komuny, czy dzisiaj, jest po pierwsze podejrzliwa. Nawet jak jest dzisiaj fajny, to pan się może jutro zepsuje, władza pana zepsuje, skorumpują pana, pójdzie pan na jakieś układy, zdryfuje pan. Jak pana nie będzie naród kontrował cały czas i prostował, to pan się skrzywi. Tak jak w małżeństwie, jak żona pana nie będzie ciągle prostować, to pan się skrzywi. Więc ta moja postawa wobec władzy, agresywna, napastliwa, złośliwa, jest dobrą obywatelską postawą i wynikiem troski i miłości wobec ojczyzny.